Witam serdecznie. Chciałbym porównać dwa sezony grzewcze pompy ciepła Panasonic szesnastokilowatowej, która ociepla dom ponad dwustuczterdziestometrowy. Jest on ocieplony, plastikowe okna i tak jeden sezon, ten dwa tysiące dwudziesty, grzałem, że tak powiem, stałą, z krzywą grzewczą, a drugi sezon stałą grzewczą i też były klimakonwektory też wymienione. Szkoda, że te zimy nie były takie same, bo moglibyśmy zobaczyć dokładne porównanie, ale to jest takie na pi razy drzwi. Tu było C O P trzy O dwa w tym sezonie grzewczym e, z dwadzieścia. O, ale zobaczymy. I po całym sezonie ile tych, tych wyłączeń i włączeń się podniosło, czyli pięć tysięcy siedemset dziesięć było, bo jeszcze poprzedni sezon też był. I zobaczymy, ile na ten, ten sezon, ile ona wzięła tych włączeń i wyłączeń. I tak, na zbiornik wody bieżącej zużyliśmy trzysta pięćdziesiąt osiem kilowatogodzin. Tu widzimy poszczególne miesiące, tak średnio brało dwadzieścia do trzydziestu sześciu kilowatogodzin, żeby ogrzać zbiornik wody bieżącej. Tu nawet osiemnaście się zdarzyło. I to są miesiące listopad, cały, cały rok sobie sprawdziliśmy, czterdzieści cztery w grudniu. I całkowity pobór energii był sześć tysięcy cztery, czyli ja widzę, że jednak to były podobne, podobne osiągi. Całkowity pobór energii w danym miesiącu, tu mamy luty dziewięćset, marzec tysiąc dwieście, czyli może chyba będą takie wnioski, że stała grzewcza, krzywa grzewcza może nie ma aż takiego znaczenia, chociaż moim zdaniem to na tej stałej idzie bardziej zaoszczędzić, ale trzeba się tam trochę więcej e, bawić. No ale jednak jak tu podobny rezultat jest se-, tego sezonu, nie wiem, czy właśnie jak było z temperaturami, czy tamta zima była bardziej sroga. No i teraz mamy ten sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy i za cały rok sześć tysięcy sześćset, czyli jeszcze więcej. Patrzcie, no to teoretycznie jeśli te zimy były podobne, to na stałej grzewczej więcej nam tu pożarło i więcej zabawy. To może jednak ta krzywa grzewcza jest o wiele lepszym rozwiązaniem.
Zobaczymy jeszcze pompa ciepła, ile łykła. Tu mamy nagrzanie, e, sześć tysięcy dwieście poszło na same tylko kaloryfery, a resztę na wodę bieżącą. Nie chłodziliśmy w ogóle w tym roku, ale w tym roku będziemy też bardziej testować chłodzenie w dwóch pokojach. Najbardziej w sypialni. Na wodę bieżącą poszło trzysta siedemdziesiąt trzy. No jeszcze sprężarkę bym chętnie zobaczył. A dobra, tu jeszcze sprawdzam to, a to jest nieważne, przerwijmy to. No i teraz <clears throat> zobaczmy naszą sprężarkę. Ja już sobie to obliczyłem. To wyjdzie po odjęciu tej sumy na rok trzy tysiące dwieście dwa włączeń na sezon. Nie wiem, co wy o tym myślicie. Jestem ciekawy, jak długo ta sprężarka pochodzi. Bo ogólnie mówią, że włączanie i wyłączanie najbardziej ją, e, niszczy. Właśnie jestem też tego ciekaw. Zobaczymy. Na razie trzy sezony wytrzymała. Ja myślę, że do pięciu chyba na pewno wytrzyma. A mam nadzieję, że do dziesięciu albo piętnastu. Zobaczymy.